Cześć, ten odcinek będzie nagrany ku przestrodze, konkretnie o gniazdku. Miało być w niedzielę zupełnie o czymś innym, o takiej prasce nowej, którą mam, ale niestety okazało się, że nie mam tulejek szóstek i muszę to przełożyć na następny raz. Wracając do tematu dzisiejszego, mam tutaj standardowe gniazdko elektryczne dwieście trzydzieści woltów, podwójne, nadtynkowe, wersja na rynek niemiecki, francuski. Ono się różni tym, że w Polsce mamy uziemienie, bolec uziemiający tutaj w tym miejscu, a w przypadku tych rynków, które wymieniłem, to uziemienie jest tutaj w tych dwóch miejscach. Gniazdko wygląda na stare, prawa strona jest jeszcze tutaj w porządku, natomiast po stronie lewej, tu już widać, że coś się działo. Mamy no, mocną degradację. Dlaczego do tego doszło? Przyczyna pierwsza. Podłączone urządzenie o mocy około dwóch tysięcy watów, konkretnie grzejnik elektryczny przy otwartych oknach lub oknie, praca dwadzieścia cztery godziny na dobę. Przez okres zimowy, no to termostat wtedy wiadomo nie będzie działał prawidłowo. A trzeba też zwrócić na to uwagę, że nikt nie lubi wracać do pracy rano, gdzie na przykład w kontenerach biurowych jest zimno. Dlatego pracownicy zostawiają na noc takie włączone grzejniki bez opieki. Proces degradacji nie następuje po jednym, dwóch czy trzech dniach. Jest to okres długotrwały, dłuższy. Gdy wyciągniemy taką wtyczkę z gniazdka i dotkniemy te bolce tutaj, to wyczujemy bardzo duże ciepło. No, będzie to dosłownie gorące. Gdy gniazdko mamy za meblami, to nawet nie będziemy wiedzieli, że coś się dzieje. Aż do momentu, gdy wyczujemy taką spaleniznę typową dla tego typu urządzeń. Rutynowa kontrola w firmach urządzeń elektrycznych może właśnie wychwycić e, takie uszkodzenia. Tutaj właśnie w firmie była przeprowadzona kontrola wszystkich urządzeń elektrycznych, no i po odsunięciu mebli ukazał się właśnie taki widok. Także w, w odpowiednim czasie zostało to zauważone i wymienione. Drugą z możliwych przyczyn są zużyte styki mosiężne, które występują tutaj w tym, w tych dwóch miejscach.
Albo będzie na przykład uszkodzona wtyczka, czyli te bolce będą na przykład uszkodzone. No, bardzo się często że zdarza coś takiego, że komuś spadnie taka wtyczka, gdzieś przy, przyciśnie czymś i te bolce już nie będą takie proste, równoległe jak tutaj, tylko na przykład wykrzywione. Jeżeli nie będzie dobrego kontaktu, tutaj po tej stronie jest jeszcze w porządku, tu nie ma jeszcze takiego problemu, ale jak będzie to luźne, no to będzie dochodziło do iskrzenia albo przegrzewania się tam w jednym konkretnym miejscu. Odradzam robienie czegoś takiego, bo na pewno wiele osób coś takiego zauważyło, że jak wypada wtyczka, to biorą i na przykład obwiną mm, taśmą izolacyjną, żeby nie wypadała. No jest to bardzo karygodne posunięcie. Jeżeli masz domek działkowy, na przykład z drewna, sprawdzaj regularnie gniazdka elektryczne i wtyczki. Przy uszkodzeniach wymień od razu na nowe, aby nie dopuścić do pożaru. To tyle w tym odcinku. Trzymajcie się ciepło i bezpiecznie. Do następnego filmu. Cześć!